Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu. Te słowa mówi do Państwa Dariusz Szpakowski. Towarzyszyć mi będzie podczas tego spotkania Jacek Laskowski. Będziemy dzisiaj mieli przyjemność komentować dla Państwa międzynarodowy mecz towarzyski, gdy stawką nie są punkty, zespoły mogą zagrać odważniej. Już nie mogę doczekać się tego meczu.
Spodziewam się dobrej gry, zwłaszcza w defensywie. No i czekam z niecierpliwością na piękne bramki.
Interesująco zapowiada się ta akcja. I jest gol, proszę Państwa, ależ otwarcie. Mamy pierwszą, jakże ważną bramkę tego spotkania. Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera. Martinez przelobował piłkę do Angela Di Marii. Lautaro Martinez. Niestety stracił piłkę. Odzyskanie piłki po tym zagraniu. Lionel Messi. Lautaro Martinez. Dobrze, wygrał to starcie. Rywale stosują skuteczny pressing. Czyhali na błąd przeciwnika i się opłaciło. Przejęli piłkę. Martinez. Znakomicie, będzie szansa. Giovanni Lo Celso. I pudło! To była stuprocentowa sytuacja.
Taka szansa na wyrównanie. Trudno im będzie stworzyć lepszą sytuację do strzelenia bramki.
Pięknie go dostrzegł. Świetnie, precyzyjnie, prostopadle. I mamy bramkę biało-czerwonych.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
No i źle to zrobił Messi. Bramkarz mocno i daleko wybija. Paredes. Lionel Messi. Gonzalo Montiel. Z piłką teraz Messi. Wymanewrował obrońców, no i teraz... Ależ to było mocne uderzenie.
I jakie niecelne! Lepiej by zrobił, gdyby tę piłkę oddał któremuś z partnerów.
Karol Świderski. Argentyna przejmuje piłkę. Dobra decyzja arbitra. Przywilej korzyści. Argentyńczycy nadal przy piłce. Giovanni Lo Celso. Piłka idealnie za plecy obrońców. Zupełnie nie wykorzystali sytuacji. Muszą szukać okazji na nowo. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Paredes. Lo Celso przy piłce. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie? Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. I teraz strata. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Dośrodkowanie do Lewandowskiego. Pudło mimo źle ustawionego bramkarza.
Z tej pozycji minąć się z bramką to naprawdę wyczyn. Niewykorzystane sytuacje się mszczą. Zobaczymy, czy nie zrobi się zaraz groźnie pod drugą bramką.
Nicolas Tagliafico.
Mamy aut. Strata, Argentyńczycy przy piłce. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Grzegorz Krychowiak. I Lewandowski przy piłce. Giovanni Lo Celso. Lo Celso przy piłce. Angel Di Maria. Angel Di Maria! Rodrigo de Paul. Giovanni Lo Celso. Z piłką teraz Messi. Co teraz wymyśli? Dobrze, ucieka obrońcom. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia.
Ależ musi żałować, że to nie wpadło. To była świetna okazja, może się szybko nie powtórzyć.
Di Maria. Piłka wychodzi poza linię końcową. Zaraz zacznie bramkarz. Karol Świderski. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego. Zagrywa piłkę na skrzydło. Giovanni Lo Celso. Rodrigo de Paul. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. I teraz jest przed nim szansa. Co za obrona najwyższej klasy parada. Centruje z rogu w pole karne. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym. Nie próbował łapać piłki. Giovanni Lo Celso. No i mamy koniec pierwszej połowy międzynarodowego meczu towarzyskiego. Argentyna, pierwsze kopnięcie w drugiej połowie meczu. Giovanni Lo Celso. Gonzalo Montiel. Mają piłkę na połowie rywala, czy to wykorzystają? Robert Lewandowski. Paredes. Lautaro Martinez. No i piłka wędruje do rywali.
No, złe krycie i będzie szansa. Przed nim tylko bramkarz. Świetna sytuacja, ale to spartaczył i wciąż przegrywają dwiema bramkami.
Sam chyba nie mógł uwierzyć, że dostał taką okazję. Zabrakło mu opanowania.
Dużo celnych podań tego zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi. Angel Di Maria! Świetnie, brawa dla bramkarza. I przed nami rzut rożny. Dośrodkowuje z rzutu rożnego. Piłka wybita z pola karnego. Jest coraz bliżej bramki. Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany. Będzie okazja do kontry. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Ofensywna akcja Argentyny. To może być bramka kontaktowa? Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
W statystykach wygląda to nieźle, ale wynik mówi za siebie. Wyraźnie przegrywają, choć stwarzają sporo okazji. Powinni popracować na treningach nad celnością.
Jest miejsce, żeby dośrodkować. Tak, ma teraz szansę? Cierpliwie szukają okazji. Nie może tego zepsuć. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Bramkarz kręci głową z niedowierzaniem, przepuścił bramkę.
Tak, zwłaszcza że cały mecz grał naprawdę dobrze i gol to chyba wina obrońców.
Dwa do jednego to nie jest duża przewaga. O, mądre dogranie na dobieg. To może być wyrównanie? Niewiarygodne! Przecież jeszcze przed chwilą mieli dwie bramki straty. To się dopiero nazywa wola walki. Oba zespoły wciąż muszą walczyć o zwycięstwo. Jest dwa do dwóch. I przejęte podanie Zielińskiego. Martinez. Argentyna w natarciu. Może być groźnie. Teraz szansa przed nim. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. No, piłka oddana w zasadzie bez walki.
Reprezentacja Argentyny atakuje skrzydłem z przodu, jest sporo miejsca. Spalony! Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Trener wykorzystuje rezerwowego. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Sędzia pokazuje aut dla Polski. Oddali piłkę rywalom. Ale śliczne podanie. Messi. Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. I mamy zmianę. Boisko opuści zawodnik, który ma na swoim koncie żółtą kartkę. Słuszna decyzja trenera. I teraz strata. Lionel Messi. Dogrywa na bliższy słupek, a tam Di Maria. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Mamy aut i rozpocznie Argentyna. Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Piłka idealnie za plecy obrońców. I piłka w rękach bramkarza. Stracili teraz piłkę. Rodriguez. To chyba ostatnia szansa Argentyny. Do końca spotkania niewiele. Wciąż remis. Tylko kilka minut do końca i wciąż brak rozstrzygnięcia. I stracili piłkę. Aguero. Uwaga, ma tam trochę miejsca. Uuu, złe, bardzo złe wykończenie.
Uderzył mocno, żeby bramkarz nie zdążył zareagować, ale zdecydowanie przedobrzył. Zresztą proszę na niego spojrzeć, sam doskonale wie, że powinien był to lepiej rozwiązać.
Messi. Nieudane podanie Messiego, strata piłki. Robert Lewandowski. Tak, tak, gol! Jednak nie będzie dzisiaj remisu! Prowadzą i łatwo tego prowadzenia nie oddadzą.
Do końcowego gwizdka jeszcze trochę czasu, ale jeśli się skupią, to na pewno nie dadzą przeciwnikowi wydrzeć im tej wygranej.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Bramka w samej końcówce może być decydująca.
Co za moment do objęcia prowadzenia. Teraz pozostaje mało czasu na wyrównanie.
Do końca meczu cztery minuty. Tylko teraz bez straty szansa na wyrównanie. Grzegorz Krychowiak. Karol Świderski. Stracili piłkę. Sergio Aguero. Piłka przy nodze Gomeza. Ale z jaką łatwością obronił tę główkę.
Nawet się nie spocił. Muszą się bardziej postarać, jeśli chcą go pokonać.
Ale nieudany wślizg, powinna być za to kartka. Ależ przeczytał to jak profesor. I to by było na tyle. Zespół gospodarzy wspierany wspaniałym dopingiem swoich.